Witam wszystkich widzów telewizji Gazety Olsztyńskiej. Jesteśmy dzisiaj na lotnisku Olsztyn-Mazury przed konferencją zorganizowaną przez linie lotnicze WizzAir. Czy tani węgierski przewoźnik otworzy swoje nowe połączenie z Szyman? Przekonajmy się sami.
Good morning, ladies and gentlemen. It's a pleasure for me to be here. Mr. Kuczynski, Mr. Krawczyk, it's a pleasure for me to be here and announce the great news of WizzAir's arriving to Olsztyn-Mazury Airport and to announce the great news. But before getting into the details, let me just please quickly summarize what it is worth knowing about WizzAir.
Drodzy Państwo, dzień dobry, witam Państwa na naszej konferencji. Panowie, bardzo mi miło, że mogę się tu razem z Panami znaleźć, że mogę ogłosić te bardzo przyjemne informacje, nowe wiadomości na temat Wizz Aira i na temat naszej obecności na lotnisku Olsztyn-Mazury, ale jeszcze parę słów, które warto o nas wiedzieć.
And today we are here to announce another great news as we are adding the 8th Polish airport to our network, Olsztyn-Mazury Airport.
A dziś jesteśmy tutaj po to, żeby ogłosić dodanie kolejnego lotniska do naszej sieci połączeń, ósmego lotniska Olsztyn-Mazury.
We will connect Olsztyn-Mazury with London Luton with a service commencing in June with 3 weekly flights.
Z tego lotniska będzie uruchomione połączenie do londyńskiego lotniska Luton. Stanie się to już w czerwcu i będą to loty 3 razy w tygodniu.
We believe that customers will welcome this low-fare opportunity to travel to the capital of the United Kingdom.
I myślimy, że pasażerom spodoba się ta możliwość niskokosztowych lotów do stolicy Wielkiej Brytanii.
Likewise, we are confident that UK passengers will also enjoy visiting this beautiful region.
I wydaje nam się, że i brytyjscy pasażerowie będą chętnie korzystać z okazji przylatywania tutaj na Mazury.
With an initial frequency of 3 weekly flights, there will be 27,000 seats on sales in calendar year 2016.
W momencie, kiedy nasz harmonogram obejmuje 3 loty tygodniowe, oznacza to, że będziemy mieli w sprzedaży 27 tysięcy miejsc w 2016 roku.
The route will operate on Tuesdays, Thursdays, Saturdays,
Wtorki, czwartki, soboty to są te 3 dni,
offering a convenient schedule for long weekends as well.
co oznacza, że będzie to bardzo sprzyjające dla wypadów na długie weekendy.
The route will commence on the 18th of June and fares are available from only 99 zloty.
Zaczynamy latać na tej trasie od 18 czerwca i pierwsze bilety będą w cenie 99 zł.
So great news for us. I hope it is great news for the region and also for UK passengers. Thank you very much for your attention.
Dla nas to wspaniałe wieści i mam nadzieję oczywiście, że dla pasażerów, dla regionu to też przyjemne wiadomości. Bardzo Państwu dziękuję.
Chciałbym podziękować i przywitać w imieniu marszałka województwa Gustawa Marka Brzezina, całego zarządu, ale także swoim własnym. Na naszym lotnisku, w naszym porcie, w naszym regionie jest mi niezmiernie miło gościć Państwa.
So, welcome, sir, and congratulations on the opening of the new connection between Szymany and London Luton. First of all, why Olsztyn?
We saw a strong demand in the market for this route, and we believe that customer will welcome this low fare opportunity to get to the capital of the United Kingdom. On the other hand, we do believe that UK passengers will also enjoy visiting this beautiful region.
Silne zapotrzebowanie o tym zdecydowało, dlatego że naszym zdaniem bardzo się spodoba i bardzo się przyda tutaj lokalnym mieszkańcom możliwość niskokosztowego latania do stolicy Wielkiej Brytanii, do Londynu, a z drugiej strony, że i brytyjscy pasażerowie, jak zaczną tutaj latać, to na pewno im się bardzo tutaj spodoba.
A great year for WizzAir in Poland, 10th anniversary of airbase in Gdańsk, new connections only in Poland between Warsaw and Porto, Warsaw and Sardinia, Katowice and Sardinia, and Katowice and Liverpool, and now Olsztyn, London Luton. I'm pretty sure that this new connection is a great opportunity for WizzAir.
Yes, exactly. We are very proud of our strong growth in Poland. Last year, in 2015, we carried more than 6 million passengers on our low fare routes from and to Poland, which represents 30% growth. And we are growing and growing, and this year we have already announced, as you said, several new destinations as well.
Tak, na pewno jest to dla nas szansa na rozwój, na dodanie czegoś nowego do tej naszej siatki połączeń. W Polsce wzrost odnotowujemy naprawdę bardzo imponujący. W zeszłym roku przewieźliśmy ponad 6 milionów pasażerów na polskich trasach, 30% wzrost. No i tak jak już Pan wspomniał, ogłosiliśmy kilka nowych tras w tym roku już.
And I've heard that tickets to London Luton are already in booking system.
Yes, exactly. Passengers can snap up already the lowest fares, fares starting only from 99 zloty.
Tak, te bilety już są dostępne, już pasażerowie mogą zgarnąć najkorzystniejsze cenowo bilety za 99 zł do Luton.
But this new connection, will it not interfere with your presence in Gdańsk Airport, or just the opposite? It will be more helpful.
We believe that there is a demand for London-Luton route in Gdansk and also here in this region as well. So we expect this route to be successful as well.
Naszym zdaniem zapotrzebowanie na połączenie do Luton jest zarówno w Gdańsku, jak i tu, więc nie spodziewamy się konfliktu, a raczej tego, że po prostu obie trasy będą sobie świetnie radzić i dawać dobre wyniki.
Thank you for your time. Thank you for the interview.
Thank you very much.
Jest z nami pan Leszek Krawczyk, prezes zarządu spółki Warmia i Mazury, spółka zarządzającej portem lotniczym Olsztyn-Mazury. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, na początku chciałbym pogratulować Nagrody Kosyniera Przedsiębiorczości 2016, no i przede wszystkim dzisiejszego kolejnego kroku milowego w historii lotniska, bo no rzeczywiście myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że to jest przełomowy moment.
Tak, ta nagroda, to wyróżnienie Kosynier, to duża niespodzianka dla mnie i zaszczyt. Ale też i satysfakcja z tego, że doceniono to, co zrobiliśmy tutaj na lotnisku, a lotnisko jest potrzebne, jak widać, bo ten ruch lotniczy na razie jeszcze niewielki, ale cały czas rośnie. Dlatego te połączenia, które rozwijamy, no są potrzebne i oczekiwane.
Niespełna 3 miesiące temu lądował pierwszy samolot, a już teraz mamy 4 połączenia, 3 przewoźników, także myślę, że to wielki sukces.
No tak, jak na taki początkujący port regionalny, to rzeczywiście niespodzianka dla wszystkich, bo zaczęliśmy 21 stycznia połączeniem do Berlina, 22 do Krakowa. Ogłosiliśmy już połączenie do Monachium 3 razy w tygodniu od czerwca. No i dzisiaj duże wydarzenie, bo ten najbardziej oczekiwany kierunek Londyn też 3 razy w tygodniu od 18 czerwca.
Myślę, że dzisiaj wszyscy, którzy porównywali Szymany chociażby do lotniska w Radomiu, muszą cofnąć swoje słowa, bo lotnisko rozwija się, ma coraz większe grono przewoźników i co najważniejsze, obsługuje coraz więcej pasażerów. Czy założenie, że lotnisko Olsztyn-Mazury przyjmie w tym roku 30 tysięcy pasażerów, jest osiągalne?
Jest to bardzo realne. Ja jestem przekonany, że nawet przekroczymy, bo przecież w ciągu tych 2 miesięcy poza sezonem turystycznym odprawiliśmy już 3000 pasażerów. Sam WizzAir dzisiaj deklarował, że jest gotowy, oferuje 27 tysięcy miejsc. No a przecież mamy jeszcze inne połączenia.
Jakie kolejne plany rozwoju lotniska? Następny przewoźnik, nowe połączenia? Przecież na lotnisku oprócz Wizz Aira wizytował Ryanair.
Tak, był Ryan, który jest zainteresowany, przynajmniej tak deklarował, z tym, że nie ma w tej chwili wolnych samolotów i jeżeli już, to od sezonu zimowego, czyli od końca października rozpocznie tutaj u nas operację. Oczywiście nasze rozmowy cały czas trwają. Przygotowaliśmy projekty umów, no więc na pewno wrócimy bardzo szybko do tych rozmów. Prowadzimy też rozmowy z innymi przewoźnikami na temat połączeń do Niemiec, szczególnie w okolicy Zagłębia Ruhry, bo takie też jest zapotrzebowanie tutaj mieszkańców. Ja nie mogę zdradzić jeszcze w tej chwili, z kim rozmawiamy i od kiedy mógłby latać, ale pracujemy nad tym bardzo usilnie.
Jeszcze raz gratuluję serdecznie i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Już niebawem na tablicy za mną pojawią się nowe połączenia realizowane na lotnisku Olsztyn-Mazury. 17 czerwca do Monachium i 18 czerwca do Londyn Luton, które będzie realizowane przez WizzAir. Adam Nowiński, Telewizja Gazety Olsztyńskiej.